Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z okazji Dnia Greckiego w Pałacu Młodzieży chciałbym Wam przedstawić sylwetkę jednego z najwybitniejszych, ale na pewno niedocenionego greckiego matematyka, fizyka oraz wynalazcy. Heron z Aleksandrii żył w I wieku naszej ery. Żył w Aleksandrii, znajdującej się w Egipcie, mimo że był Grekiem. W miejscu swojego zamieszkania założył szkołę techniczną. Twierdził, że jest uczniem Ktesibosa. Co ciekawe, żył on w III wieku przed naszą erą. Heron był wybitnym matematykiem i przyczynił się do rozwoju królowej nauki. Swoje osiągnięcia matematyczne zapisał w dziele pod tytułem Metrika. Zapisał tam wiele, ale jedną z ważniejszych kwestii było opisanie rozwiązania pierwiastków kwadratowych oraz sześciennych. Nie zapisał jednak tego w sposób, jaki dziś to robimy. Rozwiązywał je w sposób iteracyjny. Oznacza to, że Heron znalazł specjalny algorytm, który zapętlał konkretną ilość razy i w ten sposób otrzymywał wynik pierwiastkowania. Dziś ten sposób nazywamy algorytmem iteracyjnym lub metodą Newtona. Druga nazwa jest związana z rozwojem odkrycia Herona. Obecnie tej metody używa się do określenia przybliżonej wartości pierwiastka funkcji, spopularyzowanej przez Isaaca Newtona. Oprócz pierwiastków, Heron w swoim dziele opisał geometrię. Opisał tam działanie wielu wzorów, jednak najpopularniejszym jest wzór na obliczenie pola trójkąta, który nie wymaga wiedzy o jego wysokości. Jedyne, co potrzeba wiedzieć, to długość wszystkich boków. Opisany wzór polega na obliczeniu obwodu, a następnie podzieleniu go przez 2 lub pomnożeniu przez 1/2. Wtedy otrzymujemy p. Małe p podstawiamy do wzoru Herona i wyliczając pierwiastek otrzymujemy pole trójkąta. W dziedzinie geometrii opisał również pole powierzchni kuli, walca czy stożka, jednak najważniejszy dla rozwoju matematyki był ten wzór. Oprócz matematyki Heron przyczynił się do rozwoju fizyki, szczególnie mechanizmów. Wiele z nich służyło przez setki lat, a nawet tysiące. Za jeden z ważniejszych uważa się dźwignię dwustronną. Opisał działanie dźwigni, dzięki czemu można było tworzyć profesjonalne urządzenia. W dzisiejszych czasach dźwignię można zauważyć w huśtawkach równoważnikowych, lecz do niedawna używano dźwigni do tworzenia wag równoważnikowych. Do jednych z najpopularniejszych mechanizmów, jakie Heron opisał, należy kołowrót. Jest on fundamentem działania m.in. studni. Oprócz tego Heron opisał działanie przekładni zębatej. Oznacza to, że odkrył działanie popularnej zębatki, dzięki czemu przyczynił się do powstania roweru.
Dodatkowo opisał działanie śruby, sprężyny czy chociażby strzykawki. Na dodatek Heron tworzył pierwsze automaty. Stworzył m.in. pierwsze samootwierające się drzwi. Mechanizm polegał na tym, że gdy kapłan zapalał ogień, w kolbie z wodą wytwarzało się ciśnienie, przez co woda wlewała się przez rurę do kolejnego pojemnika. Waga tego pojemnika zwiększała się, więc przy pomocy systemu lin podnosiła ciężarek, który otwierał drzwi. Natomiast kiedy ogień gasł, powietrze się ochładzało i woda zostawała zasysana i drzwi się zamykały. Oprócz tego Heron stworzył automat, który po wrzuceniu monety wydawał wodę. Jednak najbardziej wizjonerskim wynalazkiem filozofa była tak zwana turbina Herona. Był to kocioł wypełniony wodą. Wyrastały z niego dwie rurki, a za nimi była połączona kula. Od niej odchodziły dwie dysze, skierowane w różne strony. Gdy podgrzewano kocioł, para wlatująca z dyszy obracała kulę w ruch. Tym sposobem był tak naprawdę kreatorem prototypu maszyny parowej. W tym samym czasie Heron pracował nad pojazdem, który był zasilany grawitacją. Mianowicie pojazd miał maszt jak żaglowiec, jednak zamiast żagla miał drewniany kloc zawiązany na sznurze. Sznur, zaczepiony o maszt, na dole jest nawiązany na słup, tworząc kołami mechanizm kołowrotu. Kiedy kloc spadał, pojazd rozpędzał się i jeździł. Heronowi to jednak nie wystarczyło i pracował nad połączeniem turbiny, pojazdu i starał się stworzyć pojazd napędzany parą. Niestety podczas prac umarł, a kto wie, może dziś zamiast samochodami napędzanymi benzyną poruszalibyśmy się pojazdami napędzanymi na gaz. I tym wizjonerskim akcentem dziękuję za uwagę i życzę miłego seansu.